Witajcie, z tej strony Kuba, a to jest WWE 2K24 Showcase of the Immortals. Kontynuujemy WrestleMania 31, rok 2015, a to oznacza, że czas na wielki finał, wielkie zakończenie tej WrestleManii, jeszcze nie tego trybu. Na to pozostaje nam trochę jeszcze dłużej poczekać. Main event ówczesnej WrestleManii to było coś. Brock Lesnar broni swego tytułu mistrzowskiego świata wagi ciężkiej WWE przeciwko zwycięzcy Royal Rumble meczu, czyli Romanowi Reignsowi. No i cóż, słyszymy gong i zaczynamy. Jest już ciemno, panie i panowie. No cóż, słońce zaszło, więc czas na walkę wieczoru. Wówczas wtedy nikt się nie spodziewał tego, co wydarzy się właśnie na koniec gali, na koniec właśnie 31. WrestleManii, co sobie przeżyjemy, co sobie również zobaczymy. Och, zaczyna się!
The immediate outset, Brock Lesnar was out in the same ring as him. Lesnar was not impressed with the Royal Rumble win, trying to return Brock's head-on approach. Roman instead. One thing I remember vividly was that Lesnar didn't immediately go for the pin.
Oj, Brock Lesnar już odczuł skutki tej walki.
Some people think it was deception, you know, like Roman's not done yet.
Wściekle rzucił się na Romana Reignsa, ale również Reigns, pomimo że zainkasował tak szybko F5 w tym starciu w pierwszych jego sekundach, tak jednak zdołał zadać cios prosto właśnie w kość policzkową Brocka Lesnara, no i ten lekko ucierpiał.
I saw it as Lesnar not wanting to let Reigns off the hook so easy. Brock Lesnar was out to humiliate Roman Reigns. He hurt him, so keep hurting him.
A co ja tutaj widzę? No Paul Heyman dał kij do kendo, ale on jest nam zbędny, to jest walka na standardowych zasadach, w rzeczywistości Heyman tego nie zrobił, więc spokojnie, spokojnie. A teraz za to mamy kontrę. No i cóż, inicjatywa Brocka Lesnara pozostaje przy Brocku Lesnarze. Słuchajcie, no pamiętacie pewnie tą walkę, pamiętacie jej zakończenie, pamiętacie, jaka to była bitwa. Była to według mnie jedna z najlepszych walk wieczoru WrestleManii, ponieważ to było coś naprawdę fenomenalnego. Nie przypominam sobie walki, która byłaby tak bardzo, szczerze mówiąc, dynamiczna pod względem strikingu, dynamiczna pod względem ciosów, pomimo że wiadomo, Brock Lesnar swoje lata miał już wtedy, to był rok 2015, czyli już 13 lat minęło wówczas od jego debiutu, no to jednak nie był tak bardzo wygimnastykowany, wysportowany jak 10 lat wcześniej chociażby, czy te 13, o których mówię, aczkolwiek fakt faktem, no jednak była dobra walka. Roman Reigns też, można mówić, że drewniany zawodnik, trzy akcje wykonuje na krzyż i tak dalej, i tak dalej. Teraz lekko się to zmieniło, aczkolwiek aż nie za bardzo. No ale bardzo wtedy Roman był krytykowany za właśnie jego booking, za to, jak WWE go prowadzi i za to, jak wszystko wygląda. Dobra, 8 German suplexów wykonane, czyli jednak chłosta spadła na Reignsa od samego początku. Objective bardzo fajny, tak jak mieliśmy Czego nie nagrałem, ale kolega grał, to widziałem, supleksy wykonać na Johnie Cenie w showcase'ie Johna Ceny w poprzedniej wersji 23 i tam serio było chyba 16 German suplexów do wykonania, więc taka liczba, jaka padła w rzeczywistości, więc fajnie, że gra to odzwierciedla. No ale mimo wszystko, no wtedy Roman Reigns, wiecie, no pomimo, że zainkasował te supleksy, to szacunek mu się należał. 2 tygodnie później, 2,5 tygodnia później walczył w Street Fight meczu z Big Showem w warszawskim Torwarze. Siedziałem w pierwszym rzędzie, nie udało mi się Reignsa poklepać po barku, bo wychodził po prostu po przeciwległej stronie z trybun, z publiczności. Tak się zastanawiałem, gdzie wyjdzie. Myślałem, że obok mnie, ale niestety wybrał tą inną stronę. A teraz Power Bomb! Próba pinu Reigns! Ach, tak, Brock w niebezpieczeństwie, tylko jakby nie było chwilowym. To tutaj padły te słynne słowa Suplex City Beach i od tego zaczęła się właśnie akcja Suplex City, Welcome to Suplex City, właśnie miasto suplexów w wykonaniu Brocka Lesnara. No tak, jakby nie było, Brock Lesnar uwielbiał wykonywać tę akcję od zawsze. Supleksy w różnej swojej postaci, więc to, że akurat powiedział coś takiego akurat do Reignsa, no to nie dziwi mnie, ale było fajnie, przyjemnie oglądało się tą całą WrestleManię. Performance był super. Wtedy akurat słońce zachodziło, niebo było z początku lekko takie pomarańczowe. No klimat był naprawdę fajny, o wiele lepszy niż na zamkniętym stadionie. Ja właśnie zawsze mówię to i powtarzam, że ja uwielbiam galę, jak WWE organizuje na otwartych stadionach, że jest to coś naprawdę fajnego, ponieważ fajnie jest widzieć pierwsze walki właśnie jeszcze za dnia, kiedy się ściemnia powoli, powoli, a później już walka wieczoru w nocy przy gwiazdach. No mimo wszystko tutaj było dosyć jasno podczas samej WrestleManii, słońce świeciło 3 na 4 godziny, no ale mimo wszystko wiecie, no WrestleMania była fajna. Mam nadzieję, że na tamten stadion, na którym również Super Bowl oczywiście był organizowany, no jeszcze WWE wróci. Naprawdę fajna lokalizacja, bardzo fajna lokalizacja. No i fajne wspomnienia przede wszystkim przez pryzmat walki Wyatta z Takerem, przez pryzmat walki Lesnara z Reignsem, przez pryzmat no po prostu zakończenia z walizką Money in the Bank, no i tym samym nawet ladder match był fajny. Undertaker faktycznie wrócił po roku, ale Sting, kurczę, jego odpowiednik z WCW się pojawił w walce z Triple H'em.
Showing exactly how Brock Lesnar wanted it.
Kolejne 5!
What more could Lesnar do to humiliate this guy?
Łach.
Opened up the barrage with a slap. It seemed to awaken the face of Brock Lesnar.
Uuu.
Two monstrous German suplexes.
I Benz.
It looked Like that was all she wrote.
Kolejne F5 wykonane. <clears throat> Najsilniejsze z tornad.
Roman Reigns would give everyone a glimpse of what he had inside, somehow kicking out at 2.
Akcja kończąca. Łoch, Brocka Lesnara nie daje mu jeszcze zwycięstwa w tym pojedynku i sukcesywnej obrony swojego tytułu, który zdobył na SummerSlam 8 miesięcy wcześniej, pokonując, właściwie niszcząc Johna Cenę.
For the first time in the entire match, Brock Lesnar seen as a loss as to what to do next. Would he just have to hit F5 after F5 until Roman stayed down? Everyone in the stadium thought Roman was done after that F5.
No tak, tak to właśnie wyglądało. Lesnar zdjął rękawicę, ale nie wie, co ma dalej czynić.
He was showing us all exactly what he was made of, and it was clearly starting to frustrate a supremely confident Brock Lesnar.
Być może się dowie, być może właśnie odpowiedź tkwi bliżej, niż mu się wydaje. Naprawdę super to był spektakl. Mnie bardzo, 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 bardzo mi się podobała ta walka. Kurczę, no tak patrząc z perspektywy czasu, wtedy nie doceniałem tego i w jak fajnym miejscu WWE jest. Znaczy, sam rok 2015 nie był jakiś wybitny dla WWE, ale później już w 16 zaczęły się dziać różne rzeczy. Pierwszy Hell in a Cell mecz kobiet, największa rzekomo WrestleMania wszechczasów, debiut AJ Stylesa, powrót Shane'a McMahona, to też było coś fenomenalnego, podział na brandy Raw i SmackDown, czyli oczywiście draft wrócił, no była to jednak rewolucja. Wow!
One super feat of strength, a second, a storm of elbows and headbutts freed him. Roman Reigns leveling the beast with another.
Ależ tempo.
But fate had other plans. The questions. What more do I Superman punch? Reigns victimized by an
Kontra! Another F5!
Fortunately for Roman, was he really crashing the WrestleMania main event and Money in the Bank?
To się dzieje. Panie i panowie, Seth Rollins wbiega z walizką Money in the Bank.
Brock Lesnar and Roman Reigns having taken serious amounts of damage to this point, what in the world could possibly stop Seth Rollins from completely stealing the show and the WWE World Heavyweight Championship?
Niesamowite, że tak szybko, ale serio, no ta walka <laughs> myślałem, że będzie dłuższa. Naprawdę był to jeden z lepszych main eventów WrestleMania ze względu po prostu na realistyczność, ze względu na tempo, ze względu na nieprzewidywalność. Po prostu walka została idealnie rozpisana. Porównując sobie tą walkę Reignsa z Lesnarem do innych walk z WrestleMania, no nie powiem, z 34. WrestleMania walka była świetna, ale z 38 po prostu bez komentarza. Porównując tą walkę do tej, którą widzieliśmy 7 lat później, którą WWE promowało jako największa walka i najlepsza walka w historii WrestleMania, the biggest match in WrestleMania of all time. To tak naprawdę żenada. To była prawdziwa walka. To naprawdę były emocje do ostatniej chwili. Fani czekali na ten pojedynek. Ja do niego nie byłem przekonany. Reigns, młoda gwiazda kontra wtedy Brock Lesnar. A może szłoby zrobić coś lepszego. Może, nie wiem, wyszłoby coś troszeczkę innego. Ale dali Lesnara właśnie Romanowi Reignsowi, Romana Reignsa Lesnarowi i wyszło z tego naprawdę coś fantastycznego. Nie tylko za sprawą tego, że Seth Rollins teraz realizuje swój kontrakt z walizki Money in the Bank, którą zdobył dzięki pomocy Kane'a w 2014 roku, którą trzymał bardzo długo i trzymał na idealną okazję, która w tym momencie nadeszła. No, w rzeczywistości trochę inaczej to wyglądało, ja pierniczę, ależ soku malinowego się polało w tym momencie W ringu. Niesamowite to jest, co tutaj gra zrobiła. German Suplex, mamy kontrę. Dobra, co my tu mamy zrobić? Okej, z przodu przeciwnika na Brocku Lesnarze mamy wykonać stomp. No ale co, on ma takiego finishera? Aha, dobra, teraz wykonuje signature i to jest pedigree! No, fuch, Triple H na pewno jest dumny. A teraz stomp? No, w tej pozycji miało to być.
Seth Rollins Reigns versus Brock Lesnar as the new WWE Light Heavyweight Champion in hopes of capturing the championship.
Niesamowite. Tak to się działo.
But it was all for nothing.
Rollins z tytułem mistrzowskim kończy WrestleManię.
Show with WWE's greatest cash-in, leaving
Oh my god, emocje były niesamowite podczas całej walki i podczas tak naprawdę końcówki to już w ogóle petardy odpaliły, fajerwerki, istne fajerwerki. No nic, 10 minut, szybko zakończyliśmy, ale bardzo mi się ta walka podobała, szkoda trochę, że nie dłużej, ale mimo wszystko były fajerwerki, były emocje. No i cóż, Brocka raczej już w tej grze nie zobaczymy, a w kolejnym odcinku mamy walkę z udziałem kobiet, czyli main event kobiecy, main event WrestleMania 35. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia, dzięki za oglądanie, cześć.